Może być po prostu lajtowe pytanie, tak więc. Halo, słucham.
Co to za babsztyle? Oto ta baba durna!
<laughs> Okej, to był Klocuch. To taki youtuber, który dokładnie on naśladuje, ale to też na pewno nie był Klocuch, tylko jakiś gość, który sobie odpalił po prostu jakiś tam fragment.
Tak, on tak naśladuje czasem jakiś głos.
Halo, halo?
Halo, halo, słychać mnie?
Ta.
Witam, witam. Mam pytanie do Marty Linkiewicz.
Mhm.
Marta, co sądzisz o filmikach pornograficznych z twoim udziałem latające po internecie?
Wiesz co, tych filmików jest bardzo dużo. I zależy, o który filmik ci chodzi. Może powiesz jaśniej.
A na przykład Marta Linkiewicz, Głębokie gardło.
To nie jestem ja.
A.
Jakby dziewczyna na tym filmie ma zupełnie inny nos, więc może obejrzyj sobie teraz ten filmik, przyjrzyj się, specjalnie siądę profilem i ocenisz, czy jestem to ja, czy nie.
Oglądałem na przykład, nawet się bawiłem.
Oglądałeś pewnie i to nie raz, co?
Tak, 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 jasne.
Na.
I następne mam pytanie teraz do Kamiszki.
No, słucham.
Kamiszka, nie uważasz, żebyś mogła oddać te implanty dla twojej przeciwniczki?
Wiesz co, na tę chwilę to mamy chyba taki sam biust, więc <laughs> nie wiem, czy Marta potrzebuje jakichkolwiek implantów. Marta, chcesz implanty?
Nie.
Nie, nie, nie chcemy, dzięki.
Okej, dobra, to na tyle.
Jak coś, to się podzielimy.
To dziękuję, Team Wybrańczyk, dzięki bardzo, powodzenia.
Mamy kolejnego widza na antenie. Halo, halo.
Siemka, z tej strony Jacek z Piotrowic. Mam pytanie do Marty.
Siema, siema.
Jak się czujesz z faktem, że jeszcze kilka lat temu byłaś wyśmiewana praktycznie przez wszystkich, między innymi też przez Boxdela, a teraz jesteś idolką dla wielu osób?
Jak się z tym czuję, że pan prowadzący się kiedyś ze mnie brechtał?
No, miałem na streamie taki moment.
Wiesz co, wydaje mi się, że
Było coś takiego rzeczywiście.
jak się z tym czuję, kurwa, nie wiem, no już ciężki temat, bo od czego zacząć? Nie mam pojęcia w sumie, jakby kurwa, po kolei.
Myśl.
Miałaś...
<laughs> Skup się.
Czekaj, skup się właśnie.
Jest widoczny progres, który ma wpływ gdzieś tam na to, że ten...
Jezu, wiesz co, wydaje mi się, że po prostu kiedyś dawałam ludziom powody do tego, żeby jakby myśleć sobie, co tam myśleli na mój temat, jakby ja wiem, jaki prowadziłam tryb życia i styl życia i wiem, że może nie do końca każdemu to pasowało No i co, no czasy się zmieniają, ja się zmieniłam. I nie wiem, czy jestem idolką. Jeśli uważasz, że jestem czyjąś idolką, to spoko. Miło słyszeć, ale nie wiem, jakby nie wiem, czy mogę coś powiedzieć więcej na ten temat, jakby. Nie za bardzo się nad tym rozprawiam, nie za bardzo o tym myślę. No i co?
Jasne, dzięki. To jeszcze miałbym jeszcze jedno pytanie do Boxdela.
Mhm.
Na początku face to face właśnie powiedziałeś, że nigdy nie porysowałeś żadnego auta.
Ta Tesla Felga, teraz mi się przypomniało, jak też patrzyłem na komentarze, rzeczywiście był taki moment, że uderzyłem w krawężnik Teslą.
Czy jednak
I leciutko przerysowałem felgę, no.
jesteś dobrym kierowcą? Każdy kierowca musi mieć
Czyli jednak każdy musi mieć.
Czyli jednak właśnie.
<laughs> jakąś stłuczkę.
Było, było. No masz rację, wiem, jesteś dobrym detektywem, stary. <laughs> Halo, halo.
Dobra.
Siemanko. Jakie masz pytanie?
A, już jestem?
Tak, tak.
To ja mam takie pytanie. Wyobraźmy sobie, że jest koniec świata i że trzeba przedłużyć gatunek ludzki. A jedynymi mężczyznami, którzy są na świecie, są mężczyźni, którzy walczą w Fame MMA. I jeżeli trzeba było przedłużyć ten gatunek, to kogo byście wybrały?
Kurwa. <laughs> A kogo mamy do wyboru?
No wszyscy, wszystkich edycji zawodników.
Zawodników.
To ja bym wybrała, chciałabym się rozmnożyć z Kasjuszem. <laughs>
<laughs>
<laughs> Okej.
Nie, no nie.
O Boże.
W ogóle zajebiste pytanie, mega kreatywne.
No to prawda.
Propsuję pytanie, nie? No i Kamiszka, no i jakby
Ja bym nie przedłużyła, przepraszam, gatunku ludzkiego w takim bądź razie. Niestety.
nie ma takiej osoby zbliżonej do twojego gustu już. No wiadomo, że ciężko jest będzie odpowiedzieć na to pytanie, biorąc pod uwagę, że ten.
Nie. Nie. Nie, nie.
Okej.
Ciężko by było. No ale tak jakby jakiś mózg by był, to coś tam z braku laku coś tam by się wybrało, no.
Czyli zabiłabyś nasz gatunek. Czyli kogo?
No nie wiem, no tak w ogóle mówię, z braku laku, no. Wtedy bym zaczęła myśleć może.
Okej. To może, bo ja bym chciał pomęczyć ten temat.
Nie!
<laughs> Jeszcze po prostu poleci jeszcze trzecia prośba z mojej strony.
<laughs> Nie.
Czy byłabyś w stanie wybrać kogoś mimo wszystko teraz? Jakiegoś zawodnika z Fejmu? Na przykład z tej edycji załóżmy.
Z tej edycji?
Kto jest najbardziej zbliżony do twoich gustów, jeżeli chodzi o faceta? No tak, Artur się nie obrazi, na bank się nie obrazi.
Kurde, ale to tak bez sensu. Nie, no ale to tak bez sensu wybierać, bo każdy z nich ma baby, wiesz, o co chodzi. I ja teraz musiałam powiedzieć, a no w sumie to nie jest fajne. Nie, no bez sensu. Nie, nie. Ja zachowam to dla siebie.
Czyli dobrze.
Drugie pytanie moje, bo tutaj Boxdel powiedział, że troli nie ma. <laughs> To moje drugie pytanie brzmi, jaki był największy rozmiar penisa, z którego wciągałaś?
Co? Jeszcze raz?
Jeszcze raz?
Jaki był największy rozmiar penisa, z którego wciągałaś?
Największy rozmiar penisa, z którego waliłam kreski. O to chcesz zapytać.
Tak, dokładnie.
Wiesz co, wydaje mi się, że był to tylko taki jeden penis. Niestety, ale może zaszaleję sobie po walce i kto wie.
A pamiętasz może?
No dobra, no to ja w sumie tyle chciałem.
Okej.
Okej, to dziękujemy. Mamy telefon od widza.
Siemano.
Siemanko.
Ja mam takie pytanie do Kamiszki. Jak wiadomo, teraz Szpila musi być na bombie testosteronowej, bo kurwa nie może się bzykać. A powiedz mi, czy ty jesteś wypuszczona?
Nie, to dopiero 2 tygodnie przed walką nie mogą się bzykać, wiesz?
Aha, dopiero 2 tygodnie przed walką.
No.
A ty możesz czy nie możesz?
Ja nie muszę trzymać testosteronu. <laughs>
<laughs> Ała.
Jak najbardziej mogę, ale wrzucę jakaś, przepraszam, propozycja tutaj <laughs> leci.
No, można pomyśleć.
Nie, ja podziękuję. <laughs> Ale może Marta jest chętna.
Nie.
Nie, Marta też nie chce. No nie, to podziękujemy obie.
Nie, nie.
<laughs>
Dobrze, to dziękuję w takim razie za pytanie. Nie ukrywam, że bardzo bym prosił, żeby jednak nie zadawać takich pytań, bo to jest trochę też żenujące. Bo to jakieś testosteronowe bomby, o seks i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest na tyle osobiste i na tyle nic nie wnoszące do naszej dyskusji, że ograniczylibyśmy się akurat tutaj do czegoś takiego, bo troszkę gnije, <laughs> jak słyszę niektóre te pytania. Mamy telefon na linii. Halo, halo.
Cześć, siemka.
Siemanko. Jakie masz pytanie?
Więc tak, ja mam pytanie do Kamiszki, tak właściwie kilka pytanek. Pierwsze pytanie to dlaczego nie używasz nazwiska Pasiut? Bo z tego, co słyszałem, to chyba jeszcze rozwodu nie masz.
<laughs> To źle słyszałeś, jestem rozwódką od 14 lat? 14 lat. Używam nazwiska Pasiut. Moja firma nazywa się Kamila Pasiut Wybrańczyk. Więc masz słabe informacje.
No, rozumiem, to <laughs> też niedoinformowany.
I to nie jest tajemnicą, że jestem rozwódką, więc spoko.
Mhm, dobrze. Drugie pytanie też również do Kamiszki. To dosyć kontrowersyjne, bo podobno przed związkiem z Arturem Szpilką miałaś ksywkę Stokrotka i jakby to grzecznie ująć, często spotykałaś się z różnymi paniami. I mam pytanie, czy to prawda, czy tylko plotka i jak się odniesz?
Paniami?
Panami, panami.
Aha, no nie, wiesz co, nie musiałam tak zarabiać na życie. <laughs> Mam dosyć zamożnych rodziców, prowadzę swoje firmy, teraz otwieram trzecią. Zdarzało mi się pracować nawet w kebabie, no, bo od tego zaczynałam i zarabiałam 1800 zł na rękę, ale do takich rzeczy nie musiałam takich rzeczy robić, a stokrotka, a dokładnie stokrota, to jest mój adres mailowy, mój drogi.
A, no dobrze.
No proszę.
Ale tylko się chcę dopytać o plotki, które słyszałem w internecie. I mam ostatnie pytanie.
No jest ich sporo, ciekawe są, ciekawe.
No, jest ich trochę. No i tu też trzecia plotka, bo ludzie oskarżają cię o sprzedawanie podróbek marki Moncler.
No. A gdzie, przepraszam, ja to sprzedaję?
Czy nie wiem, no słyszałem taką plotkę, nie jestem też do końca informowany, dlatego też pytam.
No ale gdzie ja to sprzedaję, powiedz mi, bo <laughs> z ciuchami raczej nie handluję, tylko swoimi kosmetykami. Tam nie ma ciuchów, ani podróbek.
No dobrze.
A pewnie ci chodzi o artykuł pudla, tak?
No to
Który gdzieś tam kiedyś był.
Chyba chodzi mu właśnie o...
możliwe.
Pudelkowi się nie wierzy. Pudelek ostatnio, jak byłam w Stanach, wrzucił zdjęcie mojej koleżanki, filmik, która wskacze do basenu i ściąga stanik i też napisali, że to jestem ja, a to nie byłam ja. Więc pozdrawiam Pudelka przy okazji.
No, czyli tak jak tutaj było z Martą Linkiewicz, że filmik podpisany jej imieniem.
Za dużo, za dużo w internecie siedzisz, wiesz?
Co?
Chyba.
To było do mnie pytanie?
Nie, ja wspominam to, co było wcześniej na face to face mówione. To Marta się broniła, że to nie ona była na filmiku.
A ty widziałeś ten filmik?
Nie, nie widziałem.
To obejrzyj.
<laughs> Haha, dobrze.
Jak chcesz, ale nie musisz, bo to porno.
<laughs> Także nie wierz we wszystko, co widzisz w internecie.
No to dlatego pytam, dlatego dzwonię i pytam, żeby się dopytać i osobiście zapytać o
Kto pyta, nie błądzi, kolego.
Ale
Pytaj,
te wszystkie rzeczy.
mamy tutaj detektywa chyba.
pytaj, pytaj, pytaj. Dawaj.
Teraz
Detektyw Rutkowski.
A,
tego typu widzów kategoryzuję gdzieś tam w zbiorniku detektywów.
dokładnie.
Nie, to jest, wiesz, to jest siedzenie na pudelkach i innych pismaczkach, które zawsze sobie gdzieś coś wynajdą.
Znaczy, bo wiesz co, tam gdzieś tam supportuję jedno pytanie odnośnie tego Monclera, bo gdzieś tam widziałem ten artykuł, przygotowując się do face to face'a.
Albo anonimowe komentarze. Mhm.
Uznałem, że gdzieś tam jest tam zdjęcie z Instastory twojego, jak sprzedajesz kurtkę Moncler za 599 zł.
Nie, to była kurtka. To nie była kurtka Monclera. Pudelek sobie stwierdził, że to jest kurtka Monclera.
Okej. Okej.
I jest wpisane kurtka 599 zł, ale to nie była kurtka Monclera.
Okej.
Po drugie, ja bardzo dużo rzeczy swoich też wyprzedaję, w których chodzę i sprzedaję je za grosze, ale to są moje rzeczy, gdzieś tam jak robię jakieś wyprzedaż swojej szafy.
Okej.
Więc to, czy ja coś sprzedam, co jest warte za 2000 czy 5000 zł, za 300 zł, to jest tylko i wyłącznie moja sprawa. Ja mam tak ogromną garderobę w domu, jak nie jedno mieszkanie, więc wiesz, to, co mam ochotę sobie sprzedawać, to sprzedaję.
Twoja decyzja, nie? Rozumiem.
Chociaż dawno nie robiłam takich wyprzedaży, gdzieś tam pojedyncze rzeczy zawsze wrzucam. Ale luzik.
Czy detektywie masz jeszcze jakieś pytanie?
To moje wszystkie pytania, więc chciałbym wszystkich pozdrowić.
Łe.
No i cóż, pozdro Marta Linkiewicz, ty głupia cipo. Naura!
Okej, pozdro.
Słabe to było.
No hej.
No to na przykład jakby wszystkie pytania, które zadał nasz kolega tutaj, miały jakieś gdzieś tam podłoże, gdzieś tam sobie szukał i no, ostatnie zdanie, które wypowiedział, no żenujące to było niestety. Halo, halo?
Halo, halo, siemka.
Słucham cię. Zapodaj pytanko.
Słuchajcie, mam takie pytanko, bo no myślę, że cała Polska czeka na tę odpowiedź. Może Kamiszka będzie wiedziała trochę więcej. Jest taka sprawa, taka afera, afera końska.
Ale już to było to pytanie.
Było już pytanie, no. Zadane.
Wygoogluj sobie.
Kurde, chyba mi to minęło.
Na YouTubie sobie znajdź.
I Kamiszkę ustosunkowywałaś do tego?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Kamiszka do tego się ustosunkowywała?
No, oczywiście.
Tak, mówiła, że traktuje aferę końską jako mem. Biorą to z narzeczonym jako, no, mają do tego dystans, bardziej się z tego śmieją.
Wiecie, kurczę, no czaję, czaję, ale wiecie, ja gadałem z Krzyśkiem Zimnochem, bo akurat też jestem z Białegostoku. No mówił, że tak było, no.
A kiedy z nim rozmawiałeś?
Wiesz co, pracuję w hurtowni styropianą i akurat tak było, że się zgadaliśmy.
Aha.
No brzmiał bardzo przekonująco.
Tak, mówisz. Mhm.
No.
No spoko. No to jak wierzysz Krzysiowi Zimnochowi, to super, fajnie.
Nie, no wiesz, myślałem, że może, kurde, Kamiszka, poważnie, myślałem, że może Artur ci się zwierzał z tego, no.
Nie, ogólnie. A nie miałeś nigdy na koloniach kocowania tak zwanego?
Wiesz co, no nie wiem.
Nie jeździłeś na kolonie pewnie, co?
Nie, nie jeździłem, pochodzę z biednej rodziny niestety.
Mm.
Natomiast jeżeli tam się wyprawiało to, o czym mówi Krzysiek Zimnoch, no to chyba dzięki Bogu, że tam nie jeździłem.
Ale to nie ma znaczenia, czy jesteś z biednej, czy z bogatej rodziny, żeby jeździć na kolonie. No.
No niestety.
Dobrze, myślę, że można podziękować. Dzięki, stary, za pytanie. Mamy telefon. Halo, halo.
Halo, witam, witam.
Cześć, cześć.
Boxdel i do ciebie mam pytanko.
Mhm.
Słuchaj, jest taka sytuacja, że na ziemi zostajesz tylko ty i zawodniczki Fejmu. No i z którą zawodniczką Fejmu byś przedłużył nasz gatunek?
No, kurczę, ciężkie pytanie, biorąc pod uwagę, że <laughs> No, kobieta, ale no dobra.
No ja tak czuję, że wiesz.
Uznajmy, że jako, że wymagałem tego od Kamili, no to pierdolnę tutaj jakąś odpowiedź konkretną.
Esmeralda!
Nie no, z tą kobietą to raczej bym nie przedłużał gatunku. Martę znam tak jakby najlepiej. Jest to moja ziomalka.
No i ja mam chyba z wszystkich zawodniczek najlepszy kontakt, więc jebnąłbym z Martą chyba dziecioka.
A to ja
<laughs>